Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wesprzeć mnie i mój głos na Suppi. Link w opisie. Bądź spierdoliną. Pójdź do technikum geodezyjnego, by wyjść ze spierdolenia dobrze płatną pracą. Gówno prawda. Tak naprawdę szkoła wybrała ci mama, bo blisko domu i zawód wydawał jej się ciekawy. Jednak nie tak ciekawy zawód, jakim jesteś ty sam. Szkoła jedna na województwo, więc nikogo nie znasz. Co nie zmienia praktycznie nic, bo i tak nie masz kolegów. Jedna z pierwszych lekcji. Jakiś odczyn pH gleby w temacie. Nauczycielka lekkim off-topem zadaje pytanie dla rozluźnienia atmosfery. No Anonki, a jakie pH jest najlepsze dla ludzkiej skóry? Chuja, nikt nie wie. No, dziewczyny powinny wiedzieć. Mówi lekko zrezygnowana nauczycielka. 5,5. Odpowiedź pada z twoich ust. Oczywiście twoje zajebiste Pentium 2 w mózgu, szukając odpowiedzi na pytanie, nie zarejestrowało ostatniego komentarza nauczycielki. No, wow, brawo Anon. Nie spodziewałam się, że jakiś chłopak to będzie wiedział. Cała klasa na ciebie patrzy z lekką pogardą. Czujesz wstyd. Przed przegrywami nie lepszymi niż ty, ale właśnie lądujesz na szczycie tabeli tych spierdolców. Twój mózg wpada więc na zajebisty pomysł, żeby się wytłumaczyć. Przeczytałem na żelu do higieny intymnej. Brawo, kurwa mózgu. Gratuluję. Z klasy słychać parsknięcia i chichoty. Mina nauczycielki mówi, że nie chciała jednak poznać źródła twej szczegółowej wiedzy. Żenuacja over 9000. Ktoś na sali nie wytrzymuje ze śmiechu. Łzy w oczach. Zaraz wybuchniesz. Łamiącym głosem twój mózg każe ci krzyknąć. Jak srałem, to przeczytałem na opakowaniu! To będzie zajebisty rok szkolny. Czytał Paściarz. Kurwa, beka beką, ale użyteczna wiedza.